Bóg szuka tych, którzy potrafią zrezygnować z siebie, stanąć razem, zrezygnować z wszystkiego innego po to, żeby Jego uwielbić, po to, żeby oddać Jemu swoje serce, żeby oddać Jemu swoje myśli, żeby pozostawić nasze ograniczenia i pozwolić Jemu, żeby On mógł zrobić to, co On naprawdę chce zrobić. Zapewniam was, że to już ostatni raz jestem tutaj, wychodzę <laughs> dzisiaj. I nie wiem, dlaczego tak się złożyło, się uświadomiłem, że tym razem mi kazano historię opowiadać. Znaczy mam opowiedzieć historię, krótko historię PDJ-u, czyli Ruchu Polska dla Jezusa. Tak sobie pomyślałem, że pewnie ze względu na wiek. Tak, a mam takich, Andrzej mój przyjaciel, mówi nieraz, jak przedstawia mnie, że ja widziałem Abrahama. To tak złośliwie po prostu mówi, ale ja mu to wybaczam i często powtarzam z tym naszym zespołem PDJ-u jest tak, że jak mając takich przyjaciół, wrogów nie potrzebujesz. <laughs> Oni są ci wszystko powiedzą. Tak, a więc mam się podzielić z wami historią tego, w jaki sposób powstał Ruch Polska dla Jezusa. I dzisiaj mamy właśnie, założenie było takie, przy tym myśleniu o tym modlitwie, o to, kogo zaprosić, to założenie było takie, żeby był z nami Marcin Zieliński, żeby był Marcin Bożądek i żeby byli liderzy PDJ-u. A więc znowu środowiska różne, ale też różne pokolenia. Taka w zasadzie idea, ona przyświeca nam cały czas. I teraz w zasadzie Ruch Polska dla Jezusa powstał w 1995 roku, tak można powiedzieć oficjalnie, ale znowu, tak jak wcześniej mówiłem, to było poprzedzone połączeniami, budowaniem połączeń i więzi, które Pan Bóg stworzył, które Pan Bóg nam dał. I oczywiście z tego grona, dzisiejszego grona liderów PDJ-u są tylko, z tych pierwotnych są tylko Gosia i Jurek Rycharscy. Pozostali dołączyli później, ale Pan Bóg uczynił coś niesamowitego, że jeszcze lata temu, lata przed tym, zanim powstał Ruch Polska dla Jezusa, to mieliśmy takie odczucie, że Bóg chce, żebyśmy się spotykali ze sobą, żebyśmy nawiązali więzi, relacje dla relacji, nie dla robienia czegokolwiek, ale dla relacji. I to było kilka lat spędzania czasu ze sobą po prostu na tym, żeby regularnie spotykaliśmy się, mimo że mieszkaliśmy w różnych miejscach, żeby się modlić, żeby wyznawać grzechy, żeby płakać, żeby się śmiać i tak dalej, i tak dalej. To było ten czas takiego przygotowania połączeń. I z tej bazy, dopiero z tego, w pewnym momencie mieliśmy takie odczucie, wrażenie też przy inspiracji innych, między innymi jednego z misjonarzy z zagranicy, żeby żeby zacząć modlić się o kraj, zacząć modlić się o przebudzenie, o transformację naszego narodu. I pierwsze spotkania, one były w zasadzie na celu miały zebranie ludzi, liderów, pastorów, liderów duchownych na konferencje modlitewne. One się odbywały w Radości koło Warszawy. I w zasadzie od samego początku idea była taka, żeby te spotkania, te konferencje, żeby one były platformą spotkania różnych ludzi z różnych środowisk. To było w naszych sercach od samego początku i razem, żebyśmy się mogli zjednoczyć wokół modlitwy o przebudzenie, o poruszenie w Polsce, o transformację naszego narodu. I pamiętam, na pierwszym spotkaniu było około 30, 37 osób, 37 liderów, ale później przez 3 lata organizowaliśmy 2 razy do roku te konferencje i ta liczba później bardzo, bardzo mocno, mocno wzrosła. A więc po 3 latach takich spotkań modlitewnych dla liderów, których Pan Bóg w niesamowity sposób się poruszał, między innymi prowadząc nas do pokuty przed sobą, do uniżenia, do wyznania grzechów, naszej pychy, pychy naszej, która powodowała podziały, różne podziały. To było takie głębokie, to było dużo, dużo płaczu, dużo takiego naprawdę, naprawdę uniżenia. I widzieliśmy, że z tego Pan Bóg coś robi, że On chce coś uczynić, coś większego. I gdzieś po 3 latach tych spotkań, tych modlitw, czuliśmy, że Bóg chce powołać, że Bóg chce, żeby to się rozszerzyło, żeby ta inicjatywa modlitwy o przebudzenie się rozszerzyła na cały kraj. A więc zaczęliśmy zwoływać ludzi w Polsce, wierzących ludzi, którzy chcieli się modlić, zwoływać na konferencje już nie tylko zarezerwowane dla liderów, ale zarezerwowane dla wszystkich tych, którzy chcą się modlić i którym jest mocno w sercu Bóg włożył nasz kraj, przebudzenie w kraju, transformację naszego narodu. A więc były to też, organizowaliśmy kilkudniowe konferencje, w którym głównym elementem, jednym z głównych elementów było uwielbienie Boga i była modlitwa i było oczywiście dzielenie się też tymi rzeczami, które Bóg wkłada do naszych serc, tymi proroczymi wizjami tego, co Bóg mówił do naszego narodu. Z tego też powstał ruch, taki ruch wstawienniczy w zasadzie, który trwa do dzisiaj. W 2003 roku powstała inicjatywa, która nazywa się Polska 24, gdzie w założeniu była modlitwa na okrągło 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu i ta modlitwa, może nie jest ona wypełniona w 100%, ale ta modlitwa trwa aż do dzisiaj. Zaczęła się w 2003 roku, gdzie każdego miesiąca jest wydawany biuletyn modlitewny i gdzie ci, którzy chcą, łączą się w różne, różne grupy po to, żeby modlić się o kraj.
Jednym z takich kulminacyjnych momentów, o których chcę wspomnieć, to był 2001 rok, kiedy na początku stycznia, znaczy ogłosiliśmy wcześniej, że od początku stycznia jakby rzuciliśmy wyzwanie do postu i modlitwy, 40-dniowego postu i modlitwy. I kulminacyjnym punktem, zakończeniem tego postu i modlitwy miało być wspólne spotkanie w Warszawie, jakby wieńczące ten cały okres postu i modlitwy, miało być całonocne uwielbienie i modlitwa, i wspólna modlitwa. Wiecie, jak siedzieliśmy, opowiem wam, bo to jest takie bardzo ciekawe. W styczniu siedzimy, zarezerwowaliśmy salę w Warszawie na 600 osób. I w styczniu spotkaliśmy się jeszcze w czasie tego postu, żeby rozmawiać, dziękuję bardzo, żeby rozmawiać na temat tego, jak to wydarzenie ma się przebiegać, jak ta noc modlitwy, jak ona ma przebiegać. I siedzimy i mówimy tak, wydaje się, że potrzebujemy większej sali. Z jednej strony, i to takie były takie rozmowy, że post, modlitwa, 40 dni, ludzie się modlą i tak dalej. Kto przyjedzie na takie spotkanie? Ile ludzi przyjedzie na spotkanie? Ale mieliśmy wrażenie, że sala 600 osób jest za mała. I tak gadamy sobie tak, że tak powiem, z jednej strony się śmiejemy, że potrzebujemy większej sali, że to jest jakoś nielogiczne, co mówimy, ale z drugiej strony czuliśmy w sercu, że naprawdę potrzebujemy to zrobić. To była taka bardzo, bardzo ciekawa sytuacja. W końcu zdecydowaliśmy się w ciemno, powiedzieliśmy, musimy zarezerwować większą, większą salę. I co się okazało? Przyszedł ten dzień, 9 lutego, pamiętam to 9 lutego, ten moment, kiedy miało być to spotkanie. Salę wynajęliśmy na 2000 osób. I pamiętam, stoję z przodu, zaczyna się godzina, bo to miało od godziny 18, zaczynam, patrzę z przodu, stoję i rozglądam się, na sali jest może 300 osób. I sobie myślę, no ładnie, pierwsze myśli, no ładnie. Oczywiście trzeba też powiedzieć, że wynajmując tą salę nie mieliśmy pieniędzy na jej wynajęcie, po prostu nie mieliśmy na to naprawdę, żeby zapłacić za nią, także to było całkowicie poszło jako akt naszej wiary. A więc przez pierwsze 45 minut bałem się odwrócić do tyłu, żeby przyglądnąć się, ile osób jest. Patrzę, po 40 minutach sala była wypełniona. Sala była wypełniona. I ciekawą rzeczą było to, że ludzie, którzy przyjechali, niektórzy powiedzieli tak, my z wami w zasadzie nie mieliśmy wspólnego nic, w ogóle nie interesowaliśmy się tym, co wy robicie, ale czuliśmy wyraźnie, że Duch Święty nas kieruje, żebyśmy na to wydarzenie zjechali.
A więc to było niesamowite, to był niesamowity czas 12 godzin takiego wspólnego bycia, wspólnego uwielbienia Boga, wspólnej modlitwy. Więc działy się też inne te konferencje, na których przyjeżdżali ludzie z różnych środowisk i ten w zasadzie ten element tej platformy dla spotkań, platformy dla to, żeby dzielić się wspólnie, żeby włączać ludzi z różnych środowisk do bycia na tej konferencji, do usługiwania tej konferencji, było taką główną założeniem i główną siłą tego. I wierzę w to bardzo mocno. Wierzę w to bardzo mocno, że to było na Bożym sercu, że ja miałem to poczucie, że Bóg tęskni za tym, żebyśmy odważnie mogli stanąć razem. Bóg tęskni za tym, żeby objawić siebie. On powiedział, ja chcę siebie objawić, ale potrzebuję serc, które będą otwarte, serc, które będą zjednoczone, serc, które wyjdą poza schematy, poza takie schematyczne myślenie, poza swoje własne podwórka. Ja chcę takich ludzi. I ja dzisiaj w czasie uwielbienia miałem jakby to samo odczucie takiej Bożej tęsknoty. Bożej tęsknoty za tym, żeby objawić siebie w mocy. Ale jednocześnie z tą świadomością Bóg szuka tych, którzy potrafią zrezygnować z siebie, stanąć razem, zrezygnować z wszystkiego innego po to, żeby Jego uwielbić, po to, żeby oddać Jemu swoje serce, żeby oddać Jemu swoje myśli, żeby pozostawić nasze ograniczenia i pozwolić Jemu, żeby On mógł zrobić to, co On naprawdę chce zrobić. To tyle takiej krótkiej, krótkiej historii. Dużo rzeczy więcej się wydarzyło, ale dzisiaj też nie jest na to czas. Dziękuję bardzo.